Przepraszam, że może zajmuję czas, ale pan burmistrz mnie poprosił i myślę, że ta moja wypowiedź może się Państwu do czegoś przydać. Ja do Państwa z PKP PLK, tak, odnoszę wrażenie, jak rozmawiam z kolegami samorządowcami, że chcecie nas uszczęśliwić na siłę. Że żadna właściwie gmina nie jest tą inwestycją zainteresowana. I piszecie w takich materiałach, tutaj dlaczego to robicie. I to są krótkie trzy zdania, o które nikt nas nie spytał. Ja odnoszę wrażenie, że to jest jakiś odprysk tego nieszczęśliwego dziecka, jakim jest Centralny Port Komunikacyjny. Bo to pierwotnie miało być robione przez CPK. Zostało wam to wrzucone jak gorący kartofel i teraz z tym się za przeproszeniem bujacie, a nikt tego nie chce. Bo tą diagnozę, którą mówicie, można zupełnie rozwiązać inaczej. Bo dlaczego to robicie, diagnozujecie? Mniejsza niż oczekiwana przez mieszkańców liczba pociągów podmiejskich w kierunku do Warszawy. Ja nie znam takiego problemu. Mnie już nie stać więcej, to nie PKP i żadna spółka PKP-owska realizuje aglomeracyjne przewozy, prawda? Aglomeracyjne przewozy realizuje SKMK, która jest spółką warszawską, i Koleje Mazowieckie, które są spółką mazowiecką, nie kolejowa spółka. I nie znam takich danych i nikt mnie się nie spytał, czy ja chcę więcej pociągów podmiejskich. Ja powiem, nie chcę, bo już mnie nie stać, bo za każdy kilometr muszę płacić. Dalej, z uwagi na duże obciążenie ruchem dalekobieżnym, rozkład jazdy pociągów SKMK nie jest regularny. W mojej ocenie ja dopłacam tylko 13 milionów złotych, jest regularny. I nie trzeba wydawać kilkudziesięciu milionów, przepraszam, kilkunastu albo 10 miliardów, żeby tą aglomeracyjną komunikację poprawić, bo robicie linię do Zegrza, tam są miejsca na parkingi, my też żeśmy wybudowali. Pan mówi o tym, że dom ktoś pobudował. To ja Państwu chcę powiedzieć, że razem z Państwem, z PKP PLK, za 2 miesiące skończymy tunel pod torami, który jak zostanie wybrany wariant numer 6, zostanie w dużej części rozebrany. Ten tunel, jeżeli powstaną, proszę Państwa, to jest płytki tunel, jeżeli powstaną dwa kolejne tory, to trzeba go będzie rozebrać. Państwo zgłaszają tutaj uwagi do Państwa. Państwo nie są firmą projektową. Państwa zadaniem nie jest zrobienie projektu technicznego i możecie jeszcze 100 rzeczy wrzucać, a i tak, i tu pytanie do Państwa. Bardzo często kolejowe rzeczy robione są w trybie projektuj i wybuduj.
Bardzo często są robione, tak? I pytanie, czy to też będzie tak robione. Super. Ale moje doświadczenia są takie z kolejami, że coś uzgadniamy, zmieniają się ludzie i wypadają pewne inwestycje i później gmina sama musi te inwestycje na wniosek mieszkańców dobudowywać. Taką inwestycją miał być przejazd, miało być przejście dla pieszych Parkowa, Wyszyńskiego. Zniknęło, musieliśmy 3 miliony złotych, teraz pewnie 7. A ta kładka jest do rozbiórki. To już nie ulega najmniejszej wątpliwości, że ta kładka, którą gmina sama wybudowała, jest do rozbiórki. Większość tych budynków Państwo się burzyli. Większość tych budynków, które są do rozbiórki, są na terenie mojego miasta. To jest miasto, które ma 3,5 km na 3,5 km i przez środek tego miasta idzie ta kolej. Niestety ta sytuacja powoduje to, że konfliktujemy się ze sobą, bo pan burmistrz mówi wariant szósty lepszy, ale wariant szósty wyburza dużą część mojego miasta, a mnie mieszkańcy najęli na to, żeby chronić ich domy, żeby chronić ich bezpieczeństwo i dobrze reprezentować ich interesy. I ja nie znam takiej sytuacji, naprawdę. I nie znajduję wytłumaczenia i powiedzcie, dlaczego wy chcecie to zrobić? Dlaczego chcecie wydać 19 miliardów złotych, jak nikt tego nie chce i są inne, tańsze rozwiązania, żeby te aglomeracyjne przewozy zrealizować.
Panie prezydencie, ja panu podpowiem.
Tak?
Im więcej kasy, tym więcej do podziału.
Nie, wiecie, ja myślę, że niestety to jest decyzja polityczna. Ktoś podjął tą decyzję polityczną i myślę, że jest bardzo fajny czas. Myślę, że to samorządy wszystkie to zrobią. Jesteśmy przed wyborami, żeby wywrzeć presję na polityków, żeby tą decyzję polityczną, która została przerzucona do spółki Skarbu Państwa, jaką jest PKP PLK, żeby ta decyzja polityczna została zmieniona i żebyśmy rzeczywiście szukali rozwiązań poprawiających komunikację ekologiczną, bo tego nikt nie kwestionuje, ale za nie tak ogromne pieniądze, bo ja też, czy ktoś to policzył tak naprawdę, ile to będzie kosztować?
Jeszcze nie.
Nikt. Mówi się o jakichś pieniądzach. Ale proszę Państwa, najgorsza sytuacja, jaka może Państwa dotknąć, to jest taka, że nie to, że to zostanie zrealizowane, tylko że to zostanie narysowane na mapach,
Rozpoczęte.
ja też zarezerwowany teren, gmina nie będzie bardzo mogła w planach przestrzennych tym gospodarować.
Zablokuje teren.
I Państwo, mamy na terenie miasta Legionowa trasę Olszynki Grochowskiej, która ma 50 lat, trasę mostową, która ma 50 lat i nikt tego nie chce realizować, a ludzie mają ugruntowane tereny. I to samo może spotkać niestety Państwa.
I ja tak przewiduję niestety, że to jest taki kolejny miś. Trochę pan ma tam pod oknem rację, że to się gdzieś tam zarabia, zarabia, wydaje pieniądze, a nikt nie wie, ile to kosztuje i nikt nie wie, jakie są korzyści z tego wynikające. I myślę, że tutaj z burmistrzem i innymi wójtami absolutnie zrobimy wszystko, żeby ta inwestycja nie została zrealizowana, bo ona w mojej ocenie na pewno powiatowi legionowskiemu jest niepotrzebna. A jeszcze jedno, proszę pani, a jeszcze jedno do pani. Nie wiem dlaczego, może 12 tysięcy, ale myśmy składali, mój zastępca, tu jest zdjęcie, z samego Legionowa, bo robiliśmy to we wszystkich parafiach, przekazaliśmy 5 tysięcy protestów przy tamtej turze konsultacji, kiedy to robiło jeszcze
Mówili się 7 chyba mówił wójt wtedy, no to już jest 12.
My 5. Dziękuję.
Panie burmistrzu, można tego telefonu, tego... Chciałem zapytać.
Jeżeli pan pozwoli, tam pan bardzo długo.